Niech imię Pana Jezusa Chrystusa będzie wywyższone ponad wszystkim. Chwała Panu Jezusowi, Królowi Królów i Panu Panów. Dzielę się snem. Byliśmy w domu, w pewnym momencie wylecieliśmy z domu na łąki. Zobaczyłam przed sobą kupkę mniejszych i większych chwastów. Miały one łodygi grube i były uschnięte. Potem widziałam tory za tymi chwastami. Patrzyłam na prawo i zobaczyłam skoszoną łąkę i mówię, to wystarczy. Po lewej stronie naprzeciw nas łąki były skoszone i było to ładne. I przyszedł wykład snu od Pana. Sen ukazuje dzieci Boże, dzieci Pana Jezusa Chrystusa, dzieło, które czyni Pan w nas, w każdej swojej owieczce, która przychodzi i chce poddawać się Panu Jezusowi we wszystkim. Dom został tu pokazany jako wyjście z tego, co było stare, podróż z Bogiem. Przestronne łąki to miejsca, które uszykował Pan Jezus Chrystus dla swoich dzieci, dla swoich owieczek, aby mogły paść się bezpiecznie. Niniwy, które Bóg otwiera dla spragnionych. I tu przyszły wersety z Psalmu 23. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych mnie pasie. Kupka chwastów przede mną symbolizuje ludzi, którzy odciągają od społeczności, od bliskości z Bogiem. I nie są to osoby z tego świata, ale wierzące osoby mówiące, że służą Panu Jezusowi. Nieświadomie wchodzą na teren wroga poprzez zostawianie po części sobie starego życia i zamiast wdzięczności dla tego, co uczynił Pan, zaczyna się narzekanie, brak wdzięczności, utyskiwanie, ściąganie poprzez złe rozmowy grzechu. Wtedy to wszystko, co król oczyścił, zaczyna porastać chwastami. Wiele wierzących osób dopuszcza, żeby te chwasty zagłuszyły cudowność zbawienia, ogromną łaskę, lekkie jarzmo mistrza. I tu z Ewangelii Mateusza 11 rozdział 28 werset. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni, a ja dam wam odpocznienie. Weźcie na siebie moje jarzmo I uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla duch waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Tory to pogoń za tym życiem, to kolejna przeszkoda, troski życia i zamartwianie się. A Pan pokazuje swoje łąki pełne życia. Są one dla nas wszystkich przygotowane. Wystarczy zaufać i poddać się Królowi Królów, bo On ma wszystko, co najlepsze dla swych wybrańców. To, że powiedziałam, że wystarczy, to Pan jest wystarczający i On o wszystko ma staranie. Niczego więcej człowiek nie pragnie. Cieszy się z wszystkiego, co Bóg przygotował. Przyszło jeszcze słowo z Izajasza, że więdnie i obumiera ziemia, marnieje, obumiera świat, marnieją dostojnicy ludu ziemi. Ziemia jest splugawiona pod swoimi mieszkańcami, gdyż przestąpili prawa, wykroczyli przeciwko przykazaniom, zerwali odwieczne przymierze. Chwała niech będzie dla Pana Jezusa Chrystusa, a my przyjmijmy każde jedno napomnienie, pouczenie od naszego cudownego Ducha Prawdy, aby prowadził nas, aby wprowadzał nas w prawdę, abyśmy się oczyścili i byli gotowi na przyjście Króla. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Chwała Panu.